Witam Was, kochane baranki, na czytaniu horoskopu na miesiąc maj i tam początek czerwca 2022. Moje kochane baranki, karta dla Was to karta sprawiedliwości, czyli co zasiałeś, to teraz zbierzesz. Pora na zbiory, czyli uważaj też na wszelkie sprawy. Mogą być załatwione sprawy sądowe, sprawy urzędowe i tutaj dla niektórych też sprawy komornicze, więc uważajcie. Tutaj nie będzie możliwości przehandlowania czegoś na swoją korzyść, ponieważ będą urzędnicy nieugięci. Tutaj jest też, niektóre barany będą chciały wymuszać coś takim płaczem, czymś na litość. Niestety to nie zadziała. Postaw na spryt. Bardziej kieruj się takimi myślami, co ten ktoś może myśleć i zrób tak, żeby uwierzył w to, co mu przedstawiasz jako sprawiedliwe i rozsądne rozwiązanie. Jeżeli masz sprawy sądowe, trzeba będzie zatrudnić prawnika. Ostrzeżenie przed tym, żeby zbytnio nie ufać w przeznaczenie i w swoją szczęśliwą gwiazdę. Postaw na prawnika, postaw na osoby doświadczone w swoim życiu, w tym, co robią. Czyli jeżeli coś inwestujesz, jakąś firmę otwierasz, to postaw na osoby, które się na tym znają, nie rób tego sam. Początek miesiąca to są zmiany życiowe, zmiany mówiące o tym, że pewne sprawy trzeba będzie szybko zakończyć, że możesz być opóźniony w czymś, że pora jednak to pozałatwiać, nie odkładać na później. Środek miesiąca to sprawy związane z uczuciami, z miłością, z przyjaźniami, ze spotkaniami. Dla niektórych to będą romanse, dla jeszcze niektórych to będą sprawy związane z rodziną. Głównie będą Wami sterować uczucie i emocje, a także pożądanie. Koniec miesiąca to poczucie zamknięcia w klatce i to związane z finansami bądź z brakiem seksu. Tu trzeba będzie troszeczkę wykazać się własną inicjatywą, by móc coś zdziałać. Wasze myśli będą takie troszeczkę czarne, czy na wszystko mi wystarczy, rozmienianie się na drobne, chęć dogodzenia wszystkim, a to się nie da. Tu trzeba naprawdę sprawiedliwie powiedzieć, czyli jeżeli masz współpartnera, współmałżonka, a ten chce na przykład, nie wiem, iść na jakieś zakupy albo gdzieś wyskoczyć, a ty nie masz finansów, to usiądź i porozmawiaj otwarcie i powiedz, a nie kombinuj. Twoje czyny będziesz chciał dogodzić wszystkim i Swojej partnerce, jeśli jesteś mężczyzną, a jeśli jesteś kobietą, to dogodzić sobie. Pamiętaj, nie wszystko da się od razu. Co zasiałeś, to teraz zbierzesz, więc niektóre sytuacje, jakie pojawią się na Twojej drodze, trzeba będzie przepracować. Jeżeli chodzi o uczucia, tutaj naprawdę fajna, mocna karta, zdrowe uczucia, zdrowe zadowolenie, pewność siebie. Dla niektórych też taka huśtawka nastrojowa, ponieważ baran chce i jest impulsywny, a tu czasami trzeba się będzie uzbroić w jakąś cierpliwość. Osoby samotne w maju mogą poznać kogoś, z kim mogą budować przyszłość. Jeżeli chodzi o finanse, to jest tak. Do końca nam nie braknie, ale też nic nowego nie wpłynie. Takie przeczekanie okresu, wydatki związane też na sprawy urzędowe lub przypływ pieniążków z urzędu, czyli może z PIT-u, albo trzeba będzie zapłacić za PIT, albo trzeba będzie, można coś zyskać, ale też wydatki za inwestowanie w urzędy. Dla niektórych z Was wydatki na ślub. Jeżeli chodzi o Wasze zdrowie, to huśtawka nastrojowa, choroby wieku dziecięcego, to też uczulenia wszelkiego rodzaju, alergie, ale również przejadanie się. Tu uwaga właśnie na przejadanie się, by się nie przejeść. Rada dla Was na ten czas. Korzystaj z propozycji i spotkań, jakie do Ciebie zapukają. Uważaj na każdy swój krok, dokładnie go analizuj, zanim coś zrobisz. Masz tu kartę sprawiedliwości, która mówi o tym, że każdy twój krok jest osądzany, więc rada jest taka, przeanalizuj, zanim coś zrobisz, nie rób nic na żywioł. Ostrzeżenie jest przed wydatkami, przed zbytnią pewnością siebie, przed plotkami, przed słuchaniem na przykład, że coś się zadzieje, no nie wiem, pójdzie plotka w ruch, że nie wiem, olej będzie kosztował 200 zł i ty pójdziesz kupić zaraz 10 butelek, albo że olej będzie na kartki. Więc uważaj i nie wydawaj tych pieniędzy zupełnie niepotrzebnie, bo i tak nie kupisz wszystkiego na całe życie. Więc tutaj takie ostrzeżenie przed wydatkami, przed pokazywaniem się, że ja mam, czy że jestem lepszy, czy chęć dogodzenia innym. Dziękuję ślicznie i do usłyszenia na czytaniach horoskopy w miesiącu czerwcu na horoskopy letnie. Dobra.